Jeśli jesteś kobietą, to najpewniej wracasz do utworów, które były hitami, gdy miałaś jedenaście do piętnastu lat życia. A jeśli jesteś mężczyzną, to największym sentymentem darzysz hity, gdy miałeś piętnaście do osiemnastu lat. Nawet jeśli nie była to twoja ulubiona muzyka, to przewijała się ona w tle przy ważnych wydarzeniach twojego życia i zapadła w pamięć. Jak to jest, że po latach wpada nam do nosa zapach, który dosłownie w ułamku sekundy przypomina nam babciny dom albo jakieś specyficzne wakacje, jak mieliśmy lat osiem? Co zrobić, by móc na powrót doceniać i budować wspomnienia, nawet jeśli nie ma się tak barwnego życia jak, jak malutkie dzieci? Przygotowałem sześć idei, które zmieniły moje doświadczenia na zawsze. Miłe rzeczy i wspomnienia w życiu nie warto odwlekać, więc jeśli zmagasz się z prokrastynacją, to skorzystaj z mojego kursu, grupy Mastermind i książki o wymownej nazwie Pożegnaj prokrastynację. Link do pakietów w atrakcyjnych, acz czasowo ograniczonych cenach znajdziesz w opisie. Więc pierwsza rzecz, którą zrobiłem i którą gorąco polecam, to skorzystanie z efektu reminiscencji. Wszyscy całkiem nieźle pamiętamy, co działo się w tym roku czy w poprzednim, ale co z rzeczami od pięciu do dziesięciu lat wstecz? Pamiętamy czasem jakieś głupoty albo kluczowe wydarzenia. Pierwszy dzień pracy, pierwszą randkę, albo taką, która się bardzo nie udała. Można to podsumować w taki prosty sposób, że mózg wysyła sobie w przyszłość taką pocztówkę. Takie pocztówki są bardzo czytelne. Jak się to robi? Wykorzystując efekt nowości. Rzeczy nowe wymagają od nas wysiłku intelektualnego i często zmysłowego. Stąd też dobra pamięć do rzeczy nowych lub niestety przykrych, bo te też odbijają się silnie emocjonalnie w naszej pamięci. Stąd też trzy porady. Pierwsza. Raz w miesiącu odwiedź miejsce, w którym jeszcze nie byłeś. Druga. Zawitaj osobiście do znajomych, których nie widziałeś wiele, wiele lat. Trzecia. Podczas rutynowych czynności dodawaj sobie jakieś fajne udziwnienia. Jedną z takich ciekawostek: podczas typowych wycieczek czy spacerów pozornie nieekscytujących spróbuj pobawić się w tak zwany geocaching. Szukanie tajnych skrytek na podstawie podpowiedzi dawanych w sieci. Zobaczysz, że geocaching to olbrzymia społeczność i super zabawa. Sami jesteśmy zdumieni czasem z żoną, gdy trafiamy na skrytki w miejscach, które mijamy czasem codziennie, bez żadnego namysłu. Ostatnio cztery skrytki odkryliśmy w ruchliwym zoo. Kilka na szlakach górskich. Każde udziwnienie rutynowych wycieczek jest mile widziane i buduje właśnie takie pocztówki, takie wspomnienia. Druga porada. Zaangażuj zmysły. Badanie z dwa tysiące osiemnastego roku autorstwa Setha Stevensa Dawidowicza, dziennikarza New York Times, nad analizą przebojów na Spotify wykazały, Że kobiety z sentymentem wracają do hitów, gdy miały od jedenastego do piętnastego roku życia, to znaczy do piosenek, które były hitami, kiedy one były w tym wieku, a mężczyźni wracają z sentymentem do hitów, kiedy mieli oni piętnaście do osiemnastego roku życia. Nawet jeśli nie były to ich ulubione piosenki, tylko po prostu utwory, które były w tle ważnych wydarzeń życiowych. I ta muzyka potem może przywołać dobre wspomnienia, no albo te złe. To pokazuje, jaką potęgę ma wielozmysłowe budowanie wspomnień. Nie poprzestawaj na wzroku. Wspomnienia to również dźwięki, zapachy, smaki i wrażenia dotykowe. Bardzo często takie wspomnienia wielozmysłowe wracają w postaci niespodziewanego nawiania zapachu, który jednoznacznie kojarzy ci się ze świętami, albo z wizytą u babci, albo innym zapachem z dzieciństwa. Często pamiętamy wtedy konkretną sytuację w formie takiego zdjęcia, obrazka, które dany zapach przywołał. To taki wyzwalacz. Nasz umysł w zaskakujący sposób potrafi tworzyć połączenia i choć robi to w sposób niedoskonały, to jednak do konkretnych wspomnień właśnie przypisane są konkretne wyzwalacze. Takimi rzeczami będą wspomniane już zapach, ale i konkretna piosenka. Zawsze warto mieć ze swoim partnerem waszą piosenkę oraz swoje ulubione smaki. Zresztą wyzwalacze to nie tylko konkretne wspomnienia zmysłowe, ale konkretne pamiątki. Sam należę do osób, które ciężko rozstają się z małymi drobiazgami z podróży czy konkretnych sytuacji. Mam całą kolekcję pamiątkowych koszulek z konwentów fantastyki, nienoszonych oraz identyfikatorów z tychże oraz wielu konferencji zbieranych jak trofea. Drobiazgi, które dla minimalistów będą bałaganem, dla mnie są naprawdę niezłą maszyną czasu. Porada więc brzmi tutaj: w nowych miejscach urozmaicaj sobie zapachem, smakiem wszystko, co doświadczasz. Druga rzecz, próbuj lokalnych atrakcji, zanurz nogi w nowej rzece, podnieś coś, wejdź do morza czy oceanu i tak dalej. Trzecia, posiadaj swoje ulubione piosenki z partnerem oraz piosenki, które kojarzą ci się z danym miejscem. Możesz stworzyć nawet na Spotify czy innym playerze playlistę, playlistę z takimi hitami z twojego dzieciństwa, która przeniesie cię jak maszyna czasu do twojego dorastania. Czwarta rzecz, zbieraj pamiątki. No i trzecia porada, trzecia rzecz, którą zastosowałem, żeby wysyłać sobie takie pocztówki do przyszłości. Skup się. Sherlock Holmes zwykł wyjaśniać fenomen swojej pamięci między innymi takim powiedzeniem, że patrzymy, ale nie obserwujemy. Na przykład dotarło do mnie nie tak dawno, że podejście do mojego bloku składa się z dwóch serii po dziewięć stopni. Wychodziłem tam tyle lat, codziennie, czasem po dwa, trzy razy i gdyby ktoś się wtedy mnie zapytał, ile tam jest schodów, które znam na pamięć, ile one mają stopni, zdębiałbym. A nauczyłem się tego, gdy z moim synem uczącym się liczenia zliczaliśmy stopnie. Patrzyłem, ale nie obserwowałem, nie byłem uważny. Taka selektywna uwaga to metoda naszego mózgu na odcięcie szumu, jaki dzieje się dookoła, by skupić się na jednym konkretnym zadaniu, no dojściu do domu, do bloku. I choć wydaje się to intuicyjnie skuteczne, to przestaje być, jeśli naszym zadaniem jest kolekcjonowanie wspomnień i doświadczanie. Wówczas musimy patrzeć się szerzej i być uważniejsi.
Zresztą ciekawą metaanalizę z dwa tysiące osiemnastego roku nad związkiem między wielozadaniowością a procesami poznawczymi, takimi jak pamięć czy uwaga, pokazują, że osoby tak zwane wielozadaniowe, które robią czy z powodu przymusu pracy, czy z powodu własnych preferencji wiele rzeczy równocześnie, wypadają w tych wartościach poznawczych po prostu gorzej. To znaczy, że robiąc wiele rzeczy naraz, ostatecznie nie pamiętamy zbyt wiele, nie budujemy wspomnień. Badania te zostały przeprowadzone pod okiem Anthony'ego Wagnera, profesora psychologii z Uniwersytetu Stanforda i jego zespołu. Zasadniczo żadna z publikacji naukowych na temat efektywności osób wielozadaniowych nie wskazywała w tej analizie pozytywnych aspektów tak zwanego multitaskingu. Dlatego nie rób wszystkiego naraz, nie rób też rzeczy na autopilocie. Skup się, skup się na jednej konkretnej rzeczy, zwłaszcza jak chcesz budować wartościowe wspomnienia. No i czwarta rzecz, czwarta rzecz, którą należy zmienić, żeby wysyłać sobie takie pocztówki w przyszłość. Nadawaj chwilom znaczenie. Wielu z nas popada w codzienną rutynę, oprócz ogólnego zarysu mało kto z nas będzie w stanie powiedzieć wiele na temat konkretnych dni z zeszłego tygodnia czy miesiąca. Z reguły są one do siebie podobne. Pobudka, toaleta, śniadanie, praca, powrót, obiad, rodzina, wieczór, spanie, może z jakimiś małymi zmianami. Nie ma w tym nic złego, ale rutyna potrafi znacząco przytłoczyć. Dlatego tak silnie odciskają się w pamięci bardzo ważne dni, bo jeśli zapytam się ciebie o dzień twojego ślubu, dzień, w którym urodziło się twoje dziecko, dzień ważnych urodzin, no to to wspomnienie wróci. Jaka tu rada? Gdy wyznaczasz sobie jakiś cel i go osiągasz, świętuj. I w ogóle świętuj często. Najlepiej w nietypowy sposób, wyjazdem, wyjściem, imprezą, w inny niż codziennym stroju, z ulubionymi ludźmi, w ciekawym miejscu. Urządzaj więcej świąt i ważnych dni. No i piąta rada. Podkręcaj emocje, niech serce zabije mocniej. Silne emocje mają właściwość wypalania konkretnych wspomnień w naszym umyśle. Pamięta się takie rzeczy jak na przykład moment rozstania, pierwszą randkę, zaręczyny, pierwszą wizytę na rollercoasterze, albo na przykład swój pierwszy LARP, czyli Live Action Roleplay, grę fabularną z elementami parateatralnymi, gdzie odgrywa się konkretną rolę samodzielnie, bez z góry narzuconego scenariusza, a jedynie wśród podobnych aktorów, osób. Takie doświadczenia budzą realne emocje. Wspomniałem LARP, czy na przykład moją pierwszą sesję R P G. Bez to moje hobby od lat. Wspaniałe, emocjonujące zajęcie. Pamiętam też dokładnie, co robiłem dziesiątego kwietnia dwa tysiące dziesiątego roku w dniu katastrofy smoleńskiej. Ty pewnie też. Nawet jeśli nie byłeś specjalnie przejęty ogólnie rozumianą polityką. Pamiętam, jak wiele zamieszania wywołało to wydarzenie dla naszego konwentu fantastyki, jaki miał się odbyć w dniach szesnastego osiemnastego kwietnia, czyli w następny weekend. Tragedia to jedno, ale cała lawina wydarzeń dookoła spowodowała bardzo silne wspomnienia u mnie, bardzo traumatyzujące. Tak samo sesja R P G, doskonała zabawa z lawiną pozytywnych konsekwencji społecznych i życiowych, wywołała bardzo pozytywne wspomnienia. Tak więc Pamiętamy to, co wywołało u nas silne emocje, miało duży wpływ na nasze życie w danym momencie. Warto więc szukać sposobów, jak podkręcać te emocje. Na przykład jadąc z paczką przyjaciół w góry lub do jakiegoś domku na Mazurach zamiast standardowej planszówki czy kalamburów przy piwku. Zaaranżuj takiego larpa. W sieci znajdziesz zasoby pomagające nawet zupełnym żółtodziobom zrozumieć temat i zagrać swoją pierwszą grę. To tylko jeden z przykładów. Dbaj o te emocje, a one zadbają o trwałość twoich wspomnień. No i szósta rzecz. Szósta rzecz, która pomaga wysyłać takie pocztówki w przyszłość. Opowiadaj anegdoty, żeby wyprzedzić krzywą zapominania. Pamiętasz jak kiedyś? W opowiadaniu czy też zapominaniu sobie tych opowieści przypominą ci liczne pamiątki, drobnostki z tamtych dni. Zbieraj je, kolekcjonuj, ale i przeglądaj często. Warto też, by przedmioty, które gromadzisz, mówiły coś o tobie. Krzywa zapominania, czyli bezlitosna relacja między czasem a naszą pamięcią, wymaga regularnego pobudzania, by się dźwignąć z tego jednostajnego opadania. Trzeba sobie przypominać często ważne opowieści w swoim życiu. Warto też kolekcjonować anegdoty rodzinne i osobiste, zapamiętywać je i nadawać im konkretny kształt. Oczywiście odnoszę się tutaj do trudnej sztuki storytellingu, czyli opowiadania tak historyjek i anegdot, by żyły one konkretnymi akcentami, miały zapach, kolor, konkretny dźwięk. Coś, do czego każdy słuchający może się odnieść. Na koniec bonusowa porada: pisz, fotografuj, nagrywaj, kolekcjonuj. Łatwiej będzie sobie wrócić do pamiętasz jak kiedyś. No i dziękuję za twój czas. I pamiętaj, pozostań nieprzeciętny. Cześć!